Cześć, Daniel Ortega z tej strony i o co tutaj chodzi? Żeby osiągnąć sukces, musisz być jak dziecko. Jaki to ma sens? Przecież dzieci nie myślą o tym, że osiągnąć sukces. Błąd. Dzieci osiągają sukces cały, cały czas. I dzisiaj Ci powiem, dlaczego powinieneś mieć takie podejście jak dziecko. Ale na samym początku powiem, co ja rozumiem przez być jak dziecko, mieć mentalność dzieciaka, zachowywać się jak dziecko. Nie mam tu na myśli tego, że zachowujesz się jak jakiś, nie wiem, z głowy, gimnazjalista, który rzuca głupie komentarze, po prostu żeby być fajnym, tak? Nie o to mi tutaj chodzi. Chodzi mi o to, żebyś był jak dziecko, jak jednoroczne dziecko, dziecko od pierwszego roku do 5-6 lat. Te dzieci, które są jakby odkrywcami, których wszystko interesuje, wszystko jest dla nich interesują, wszystko chcą chwycić, wszystko, wszędzie chcą wejść, wszystko chcą zrobić, o wszystko pytają, co to, co tamto, a co jeżeli połączę to z tym, a co jeżeli to rozbiorę, jeszcze to kopnę i później na to wskoczę. Są jakby zaciekawione całym światem. I o takie dzieci mi właśnie chodzi, a dokładniej o trzy cechy, które te dzieci posiadają. Więc pierwszą cechą, którą dzieci mają i my jako dorośli też powinniśmy mieć, jest ciekawość świata. Chłonienie informacji, uczenie się cały czas. Dzieci są jak czarna dziura, która tylko chłonie informacje, która chłonie nowe, nowe rzeczy, które poznaje. My jako dorośli też powinniśmy to mieć, a często w nas to zanika. Bądźmy szczerzy. Powiedzmy, mamy tutaj studenta, który mnie teraz ogląda. Studenta, który skończył studia 5 lat temu. Teraz zapytam się Ciebie, ile książek przeczytałeś przez ten okres po studiach? Więc w 80%, bo były nawet badania na ten temat, w 80% powiesz 0. Zero książek. Twoja jedyna wiedza pochodzi z Facebooka i często z wiadomości. Też nie o to tutaj chodzi. Więc bądźmy ciekawi świata. Uczmy się cały czas. Teraz jeżeli masz jakiś cel do osiągnięcia, masz jakieś marzenie, powinieneś sprecyzować to, czego chcesz się uczyć. Powinno to Ci sprawiać przyjemność, powinieneś być ciekawy po prostu sam siebie. Jeżeli masz jakieś marzenie, masz jakiś cel, coś, co chcesz osiągnąć, powinno to Ci interesować i sam siebie powinieneś chcieć się tego uczyć. Nie powinieneś się tego uczyć na siłę, powinieneś chcieć, tak jak dziecko chce wiedzieć wszystko. Co to jest na tym drzewie? To są liście, a dlaczego tam są liście, a dlaczego one są zielone, a dlaczego, nie wiem, no dlaczego słońce daje jedzenie liściom. Oczywiście mówię to w taki prosty sposób jak dla dziecka, nie? Więc musisz Ty też się interesować. Dlaczego, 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 tu, poznawać nowe informacje, być ciekawym, jeżeli chcesz osiągnąć dany cel w danej dziedzinie. Przechodzimy do numeru 2. Numer 2 jest równie ważny w każdym aspekcie życia. Nie tyle jeżeli chcesz osiągnąć jakiś sukces, ale jeżeli chcesz spokojnie żyć. Dzieci szybko zapominają. Teraz co mam tutaj na myśli? Tak naprawdę wiele rzeczy zapominają. Dam Wam taki przykład. Mam brata, który ma 1,5 roku. I teraz ten skurczybyk chce na wszystko wejść. Nie dość, że jest bardzo silny, to on chce na wszystko wejść. Widzi szafę, widzi, nie wiem, stolik. Jeżeli nikt nie patrzy, Próbuje się jakoś spiąć, próbuje jakoś się podciągnąć, wejść na to, wejść na samą górę, jak wejdzie, jest zwycięstwo. On musi wejść na wszystko, ok? Ale czasem po prostu nie wychodzi. Czasem położy gdzieś nogę, noga spadnie, pum, wywali się, uderzy się, zacznie się płacz. Ja jako dobry brat nic nie robię, tylko patrzę. Okej? <laughs> Może niektórzy was pobiegną, aj moje dziecko. Nie, ja jako dobry brat patrzę, no, nie uderzył się za mocno, okej, patrzę, co robi. Wiadomo, przewróci się, a poboli chwilę, popłacze chwilę, mimo że nawet go nie boli za bardzo, ale zaraz o tym zapomni i próbuje jeszcze raz. Albo robi coś innego, albo idzie do pokoju się bawić. Okej? I o to mi tutaj chodzi. Dzieci zapominają. Mimo że im coś nie wyszło, mimo że coś zabolało, to o tym zapominają. I teraz w wielu przypadkach, wielu z Was tutaj miało jakieś niepowodzenie, powiedzmy, w związku. Dziewczyna Was zostawiła, chłopak Was zostawił i pamiętacie o tym cały czas. Nie mogę się wziąć w garść, bo mnie zostawiła. Kiedy? 2 lata temu mnie zostawiła. 2 lata temu? 2 lata temu. Ja rozumiem, że ktoś by Cię zostawił 2 dni temu, 2 tygodnie temu jeszcze może boleć. 2 miesiące temu. Już powinieneś się wziąć w garść, już powinieneś zacząć działać, ok? 2 tygodnie temu to już tym bardziej powinien, według mnie, tak? Ale ja jestem po prostu taki, jaki jestem. Więc dzieci szybko zapominają o swoich niepowodzeniach, o tym, co ich bolało, zostawiają to, było, minęło, idę dalej. I wy tak samo powinniście to robić. Chłopak, dziewczyna, kimkolwiek jesteś, co mnie teraz oglądasz, jeżeli coś cię bolało, coś ci nie wyszło, upokorzenie, cokolwiek, ok, przez chwilę boli, ale zapomnij o tym. Było, minęło, weź z tego jakieś doświadczenie, weź z tego jakąś lekcję. Jeżeli to bolało, jest jakiś ból, cierpienie, jakieś niepowodzenie, weź tą negatywną energię i przeródź w siłę, motywację, żeby osiągnąć coś większego. Ok? Więc to jest ta druga rzecz, którą musimy pamiętać, którą musimy jakby wziąć, pochłonąć od dzieci. Pierwsza to było to, że chłoniemy informacje, jesteśmy ciekawi świata cały czas. I to też nam się przydaje, jeżeli chcemy być interesujący, powiedzmy, dla kobiety. Chcesz poderwać dziewczynę? Ucz się o wielu rzeczach. Chcesz z nią rozmawiać, chcesz z nią rozmawiać o inteligentnych, powiedzmy, na inteligentne tematy, musisz się uczyć, musisz poznawać świat, musisz poznawać różne tematy i co najważniejsze, musisz mieć otwarty umysł na inne poglądy. No i druga rzecz, szybko zapominamy, nie martwimy się błędami lub niepowodzeniami, które wydarzyły się, powiedzmy, jakiś czas temu. Dzieci bardzo szybko zapominają. I ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o zapominanie, dzieci bardzo szybko zapominają, bardzo szybko wybaczają. A trzymanie urazy może Ciebie niszczyć od środka. Ok? Może ktoś Ci coś złego wyrządził. Może nie będziesz ufać tej osobie za bardzo. Może nie będziesz robić, powiedzmy, biznesu z tą osobą, albo nie będziesz już, nie wiem, no nie pójdziesz w związek z tą osobą. Ale chowanie urazy i trzymanie jej w środku jest naprawdę wyniszczające. Jest jak wirus albo jak rak, który powoli zaczyna się rozprzestrzeniać. Więc chowanie urazy też nie jest dobrym pomysłem. Ok, mamy 1 i 2, teraz trzecia rzecz, którą mają dzieciaki i my jako dorośli, zwłaszcza jeżeli chcemy osiągnąć jakiś sukces, masz jakiś cel i chcesz go osiągnąć, musisz też mieć. Musisz być uparty i musisz być sprytny. Teraz dam Wam taki przykład. Powiedzmy, że Nie wiem, może niektórzy z Was mają dzieci i mieli taką sytuację. Powiedzmy, że jest dziecko, które chce ciastko, które jest w szafce. Teraz są dwa sposoby, jak to dziecko może wziąć te ciastko. Oczywiście jest za małe, no i nie sięgnie po te ciastko, ale może, jak nikt nie patrzy, podsunąć sobie krzesło, wejść na krzesło, wejść na stolik, sięgnąć ciastko i zwycięstwo. To jest jedna rzecz, jaką może to zrobić. Więc kombinuję, żeby wziąć te ciastko. Jeżeli ciastko jest jeszcze tam gdzieś indziej, lub tego kombinuję, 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 dopóki tego ciastka nie dostanie. Lub po prostu, jak jesteś dzieciakiem, jak mój brat, kombinuję, dopóki nie wejdzie na tą szafę. Teraz następna rzecz. Są sprytni, próbują jakoś poprzekręcać to wszystko, żeby jakby te ciastko dostać. Powiedzmy, że przychodzi do ciebie twój syn, twój brat, nie wiem, ktokolwiek i mówi, że chce ciastko. Ty mówisz nie. Okej, nie wyszło za jednym razem. Bum. Zaraz przychodzi jeszcze raz. Mówi, nie wiem, powiedzmy, braciszku, mogę dostać te ciastko? Nie, nie zjadłeś obiadu, nie możesz. Ale bardzo proszę, nie mogłem, nie, koniec. No ale ja muszę dostać ciastko. Dlaczego? Bo muszę. Nie wychodzi. Okej, bum, idzie, wraca po godzinie. Braciszku, jesteś najlepszym bratem na świecie, daje buziaka albo przytula cię, nie? Wiesz co, mam ochotę na ciastko, mogę ciastko? Hej, hej, masz, dam ci to ciastko, okej? Masz już kruche serce. Przekręcił cię na drugą stronę i dostaje te ciastko. Oczywiście usłyszałem ten przykład kiedyś. To nie jest mój przykład, mój brat jeszcze nie umie mówić, a starszy brat by praktycznie wlazł na ten stół i by wziął sobie to ciastko. Tak czy inaczej słyszałem ten przykład i niektórzy z Was mogli mieć ten przykład. Jeżeli macie dzieci, na bank wasze dzieciaki takie coś zrobiły. Na bank, jestem tego pewny. Więc to jest trzeci przykład, a raczej trzecia rzecz, którą powinniśmy mieć, to co mają dzieciaki. Uparty w dążeniu do swojego celu i sprytny, sprytny, żeby to wszystko poprzekręcać na swoją korzyść. Nie wyszło raz? Spróbuję jeszcze raz, ale innego podejścia. Nie wyszło z płaczem, więc spróbuję z miłością. Z miłością wyszło, mam swoją nagrodę. Więc to jest taki przykład, który każdy z Was sobie przetoczy na swoje życie. Ok, i tu macie trzy rzeczy, które każdy z nas dorosłych i nie tylko dorosłych, bo jeżeli jesteś nastolatkiem i to oglądasz, to tak samo powinieneś zaaplikować te rzeczy od tych dzieciaków, które na pewno pomogą Ci w życiu. Po pierwsze, musisz chłonąć wiedzę, musisz być ciekawy świata. Słuchajcie, mieszkamy na tak pięknej planecie, że jest tyle ciekawych ludzi, tyle ciekawych rzeczy, tyle ciekawych poglądów, tyle ciekawych informacji, które możecie pochłonąć do swojej głowy, że na pewno nie będziecie się nudzić. Po drugie, musicie zapominać szybko. Tak? Musicie zapominać o swoich porażkach. Nie możecie trzymać tych porażek, one nie mogą po prostu Was hamować w dalszym jakby dążeniu do waszego celu, albo po prostu w dalszym życiu. I po trzecie, musicie być uparci. Okay, nie mówię tutaj uparci pod złym względzie, złym znaczeniu, ale uparcie pod względem dążenia do waszego celu i być sprytnym. Nie wyszło raz, spróbuję inaczej. Nie wyszło drugi raz, spróbuję inaczej. Bum, na pewno wyjdzie. Więc to by było wszystko. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten filmik. Zostawcie kciuczki w górę, jeżeli Wam się to podoba. Jeżeli jesteś tutaj nowy, hej, będzie o wiele więcej filmików. Staram się robić filmiki na bardzo interesujące tematy, które Was ruszą, które Was zmotywują, które Wam pomogą w różnych sytuacjach życiowych, więc zasubskrybuj ten kanał, żeby dowiedzieć się o wiele, wiele więcej. No i co? Ja życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.